Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić trzy ciekawe historie. Jedna będzie to opowieść o pewnym miejscu, które znaleźliśmy kilka lat temu. Dostaliśmy też informację, o której Wam opowiem też już na miejscu, gdy tam będziemy. Następnie drugą rzeczą jest miejsce, gdzie prawdopodobnie nastąpiła katastrofa lotnicza myśliwca radzieckiego podczas drugiej wojny światowej. A trzecim miejscem będzie tak zwana pamięć tła, czyli zdarzenia, które ludzie obserwują już od wielu, wielu lat, a ma to związek z ukazywaniem się pewnych dziwnych rzeczy. Zatem zapraszam na film. Oto nasze pierwsze miejsce. Tutaj kilka lat temu dostaliśmy taką informację, zaznaczam. Znaleziono elementy z niemieckiego samochodu ciężarowego, czyli klamka, jakieś tam poszczególne podzespoły jeszcze w takim dosyć niewielkim wymiarze, czyli była... Oczywiście były tam sygnatury na tych częściach i dzięki temu można było stwierdzić, że to była niemiecka ciężarówka. Marki już nie pamiętam jakiej konkretnie, w każdym razie, ale zdjęcia widziałem i wiem, że to jest potwierdzone. Tutaj w tym miejscu jest bardzo ciekawy układ, ponieważ jak już widzieliście wcześniej ujęcie, stoją dwa centralne dęby.
Podobny układ jak na Gretchen Drei, czyli ten tajny ośrodek badawczy firmy Telefunken w Zagórzycach. Tam też centralnie na wejściu stoją takie dwa potężne dęby. No tak Niemcy budowali, tak lubili sobie zaznaczać swoje miejsca. Takimi akurat drzewami. Dobra, w każdym razie charakterystyczny rów. To teoretycznie jest rów odwodnieniowy, czyli melioracyjny. Ale kilka rzeczy jest takich dosyć ciekawych i dostaliśmy też informację, że kilka lat temu tutaj ludzie z Lubiąża natknęli się na dwóch jegomościów, czyli jakichś turystów, o tak powiem delikatnie, którzy w tym miejscu, tutaj niedaleko zaraz, pomieszkiwali sobie w namiocie przez kilka dni. Prawdopodobnie wykopali jakąś dużą dziurę w ziemi i coś tam odkryli. Bo w tej informacji, którą dostaliśmy, która do nas spłynęła, było zaznaczone, że ci ludzie, chłopacy, którzy to znaleźli, tam podeszli następnego dnia i faktycznie była ziemia rozkopana. Po dziś dzień tam widać jeszcze takie dwa układy prostokątne, gdzie już są oczywiście tam zasypane liściami, liśćmi i... Ale coś tam jeszcze można będzie zobaczyć. W każdym razie ja wam to pokażę później. Także jest to miejsce warte zaznaczenia, ponieważ zbyt dużo tutaj takich ciekawych rzeczy powychodziło. Gdzie? W środku lasu? Tutaj droga jest bardzo dobra, utwardzona i nawet podczas wycinki lasu auta, które wywożą to drewno, nie zapadają się. Także jest coś na rzeczy. To jest takie dosyć ciekawe, że takie dosyć ciekawe miejsce przy rezerwacie Odrzyska. Ja zaraz wam pokażę to miejsce, gdzie prawdopodobnie były te prostokątne dziury wykopane. O, już widzę, przede mną jest jedno. Gdzie ci niby turyści coś szukali. Prawdopodobnie to byli starsi panowie, bo wtedy ci chłopacy byli młodzi, no to powiedzieli, że tam starsi panowie to robili. Dobrze. I mamy tutaj jedno miejsce. To jest tutaj, dokładnie. Ja już sobie to byłem wcześniej sprawdzić i sporo tutaj widać. Jeszcze takiego zagłębienia w terenie.
Tego typu nie, miejsca Niemcy starannie tuszowali, żeby one gdzieś tam nie przeniknęły w świadomość mieszkańców, jak i też, no, jak na tamte czasy, ludzi, którzy interesowali się takimi tego typu obiektami. Możemy sobie to jasno stwierdzić, że to jest takie jedno z tych kilku miejsc wokoło Lubiąża, które skrywa swoją tajemnicę. Ale powoli, powoli ona zaczyna już wychodzić na światło dzienne. To jest niedaleko od rezerwatu Odrzyska, także jak ktoś zna, może sobie tam poczynić pewne działania i szukać. Oczywiście za pozwoleniem. I w ogóle ta część zachodnia Lubiąża, tutaj w lasach, jest dosyć ciekawa i nie jest aż tak mocno przebadana jak te wszystkie strony tam wokoło klasztoru, jak i też powyżej. Bo tutaj raczej jest las typowo techniczny, aczkolwiek tu już się zaczynają łęgi odrzańskie, czyli dosyć bardzo urozmaicona przyroda. Tutaj widać też bardzo stare nasadzenia drzew, dzięki którym jeszcze można stwierdzić bytność tego typu tajnych, dziwnych ośrodków badawczych. Niemieckich oczywiście, nie nazistowskich. Dobrze, przejdziemy sobie jeszcze dalej i przejdę do następnego miejsca omówić. Swego czasu zastanawiałem się, czy to wzniesienie, no w sumie nie jest dosyć wysokie, ale czy to wzniesienie nie ma czasem związku z kulturą łużycką, ponieważ tutaj niedaleko we wiosce obok, w linii prostej, w tamtym kierunku, gdzie teraz patrzycie na wprost, znajduje się wioska Gliniany, gdzie odkryto ślady grobów, jak i też pochówków zwierząt. Oraz tam wyszło dużo przedmiotów związanych z tą tak zwaną prehistorią naszą. Także tam był, tam był dosyć konkretny gród, a w okolicach po dziś dzień są znajdowane jakieś łupiny, skorupy naczyń, jak i też widać ukształtowanie terenu, jak sobie ówcześni ludzie dostosowywali na swoje potrzeby.
Aczkolwiek to wzniesienie raczej nie sprawiało i nie sprawia wrażenia nieodkrytego kurhanu lub też jakiegoś miejsca kultowego. Dobrze, i teraz takie następne ciekawe miejsce w tym rejonie. Wąwóz. On nie jest wybudowany naturalnymi siłami poprzez przyrodę. On ma kształt zygzaka. I to też takie zastanawiające. Co to mogło być, do czego to służyło? Teorii jest mnóstwo, naprawdę teorii jest mnóstwo. Co człowiek to ma inną swoją hipotezę i to jest dobre, to mi się podoba. Bo im więcej zdań i opinii, tym lepsze wnioski można wyciągnąć i jak to się mówi, co? Dwie, dwie głowy to nie jedna. Z takiego wychodzę z założenia, z takiego wychodzimy jako grupa założenia. Że warto rozmawiać, warto sobie nawet szalone teorie przedstawiać. Bo o to głównie chodzi. Dobrze. Przejdziemy sobie teraz na kolejne miejsce warte opowiedzenia Wam.
Kolejnym z miejsc jest rezerwat Odrzyska, czyli popularnie zwana Stara Odra. Niedaleko rzeka Odra przepływa i z tym miejscem wiąże się jedno zdarzenie, katastrofa lotnicza, która miała miejsce w czasach drugiej wojny światowej, pod koniec drugiej wojny światowej. Tutaj jeszcze około piętnastu lat temu można było zaobserwować pewne ciekawe rzeczy, takie jak kładka wędkarska obita blachą z poszycia samolotu myśliwskiego, rosyjskiego oczywiście. A żeby nie być gołosłownym, no to taką informację mam potwierdzoną co najmniej dwóch, co najmniej dwóch źródłach. Z tego, co udało nam się ustalić, to ta katastrofa miała miejsce w połowie stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Prawdopodobnie ten pilot rosyjski ostrzeliwał lewy brzeg Odry, tam gdzie były zgrupowania niemieckie, i dostał, dostał trafiony i niestety, ale rozbił się gdzieś tam pod koniec tego rezerwatu. W każdym razie tego miejsca katastrofy praktycznie nie szukano, tylko prawdopodobnie po zakończeniu działań wojennych ekipy ludzi, którzy zbierali różnego typu części i elementy uzbrojenia po przysłowiowy, na przysłowiowy złom, wywieźli to, zutylizowali. Tak to się skończyło, ale miejsc, konkretnego miejsca katastrofy nie znamy. Oczywiście, że tutaj byłoby można poszukać sobie tego, aczkolwiek to jest teren, obszar prawnie chroniony, czyli obszar rezerwatu. No wiadomo, jak są u nas w Polsce te kochane pozwolenia na eksploatację, eksplorację oraz poszukiwania zabytków. Trzeba by było po prostu dobre pismo napisać i postarać się o to. Myśmy tego nie próbowali w każdym razie. Także taka jedna ciekawostka, która jest związana ściśle z tym miejscem, że taki fakt, obita kładka wędkarska tą blachą z tego poszycia samolotu już nam dał dużo do myślenia. Gdzie to jest to miejsce tej samej w ogóle katastrofy. Ale nie, nie, mogło, nie, mogło, nie musiało być daleko, ponieważ komu by się chciało targać taką blachę tak daleko. A to był dostęp, łatwo dostępny wtedy materiał i Można było go wykorzystać w szczytnym celu. Także miejsce na wskroś arcyciekawe pod względem militarnym, jak i też duchowym oczywiście. Ale o tym za chwilę. W trzeciej części naszego materiału. Rezerwat Odrzyska to jest piękne miejsce, takie fajne na wycieczki rowerowe, różnego typu spacery. Po prostu odpocząć na łonie przyrody. Ale to też tajemnice związane z drugą wojną światową. Tutaj dużo ciekawych rzeczy wychodziło kiedyś. I można sobie zaobserwować jeszcze tam w rejonie Odry stanowiska artyleryjskie Armii Radzieckiej. Zresztą tutaj była tak, tutaj jest niedaleko Ścinawa. W linii, linii prostej około gdzieś z piętnastu kilometrów na zachód. Były przeprawy przecież w Ścinawie, jak i też w Tarchalicach, jak i też słynna przeprawa w Jurczu. Po drugiej stronie Odry, jak się wjeżdża od, od strony Prochowic, tam po dziś dzień stoją trzy krzyże, które upamiętniają zabitych żołnierzy niemieckich. Ale to jak się przejeżdża obok tego miejsca, gdzie znajduje się Agencja Rezerw, tak zwanych wojskowych. W każdym razie polecam wam sobie tutaj przyjechać, zobaczyć, poszukać nawet znajdujących się miejsc związanych z historią drugiej wojny światowej, jak, i jak, tak samo jak i nie tylko. Ponieważ tutaj jest miejsce bardzo mocno nawarstwione prehistorią, związaną z czasami kultury łużyckiej. W każdym razie polecam wam sobie taką wycieczkę zrobić do Lubiąża i zapędzić się, dosłownie zapędzić się w ten rejon rezerwatu Odrzyska, bo tutaj jest gdzie pochodzić. I to ładnie można sobie fajnie pozwiedzać, jak i też zaobserwować dosyć ciekawe rzeczy. Przejdziemy teraz na kolejne miejsce. Kolejną sprawą, którą chciałbym wam opowiedzieć, jest tak zwana pamięć tła, czyli ciekawostka związana z armią Napoleona, która, nomen omen, we wiosce Gliniany, w cudzysłowie lizała się z ran po przegranej pod Moskwą. I w latach, na początku lat dziewięćdziesiątych link do mojego bloga będziecie mieć w opisie odnośnie całej tej historii. Tam sobie poczytajcie, jest ładnie to wytłumaczone i sobie własny pogląd na ten temat ładnie wypracujecie. Tutaj w latach dziewięćdziesiątych grupa ludzi, młodych ludzi, umówiła się na ryby. Że sobie rano przyjdą na ryby. Gdzieś tak o godzinie czwartej wstali, ubrali się i poszli. Jak szli tą drogą, no to natrafili na taką dziwną mgłę, gdzie była widoczna taka postać, która przypominała żołnierza. Ale nie takiego żołnierza znanego nam na przykład z filmu Czterej pancerni i pies, <laughs> ale to był żołnierz z epoki, czyli prawdopodobnie widzieli tam żołnierza napoleońskiego, ale widzieli go od pasa w górę, czyli tutaj można taką hipotezę wysnuć, że tak zwana pamięć tła, czyli miejsca są naznaczone energią, taką bardzo silną energią, która występuje, <clears throat> przepraszam, występuje i ma ścisły związek z różnego typu traumatycznymi wydarzeniami w danych miejscach. Natrafili na to, spotkali tą tak zwaną zjawę i poszli dalej. Machnęli ręką, ale im to spać nie dawało i następnie po powrocie do domu zapytali się swoich rodziców, o co z tym chodzi. I są informacje, że to widziało już dużo osób na przeciągu tam x lat. Jak i też po dziś dzień gdzieś tam ktoś spotka się z tym i takie informacje do mnie spływają. Oczywiście ja tutaj ich nie będę przedstawiać, ponieważ to są prywatne opowieści, ale chciałbym naznaczyć, że po dziś dzień występują tego typu sytuacje, które mają ścisły związek z różnego typu takimi rzeczami, które empirycznie, naukowo trudno jest zbadać, ale które są, mają miejsce. W każdym razie jest to możliwe, bo rezerwat Odrzyska leży w takim trójkącie, gdzie dużo się działo i dużo ludzi zginęło podczas tych wojen na przeciągu, na przeciągu wieków. Wiadomo, jak coś złego się dzieje, człowiek nagle umiera, no to zostaje ta energia tego zdarzenia w danym miejscu. I to nie jest tak, że oczywiście mamy duszę, nasza dusza gdzieś odchodzi, ale oczywiście, że zostaje pewna część tych emocji zapisana w pamięci tła. Tu się kłania fizyka kwantowa, nie jest to do końca jasne, ale Chciałbym Wam tylko nadmienić ten temat jako ciekawostkę, że takie coś ma miejsce, występuje i jest to ściśle związane z różnego typu zdarzeniami traumatycznymi, nie tylko nawet w takich miejscach, jak i też nawet współcześnie, gdy coś, cokolwiek się dzieje złego, gdzieś umiera człowiek tragicznie, no to też to zostaje. Zważcie na to. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Życzę Wam spokojnej niedzieli, resztki niedzieli, jak i też dobrego tygodnia pracy. Pozdrawiam Was serdecznie. Na razie. Do następnego razu. Cześć.